Adam Kwaśny. Solar. Opowieści z Hawany. Rozdział siódmy. Trzy lata temu musiałam zapomnieć o schodach. Sąsiadka Eneida spreparowała mi koszyk ze sznurkiem na zakupy. Opuszczałam go z balkonu razem z pieniędzmi i karteczką. Zawsze tą samą, dla zasady, bo dziewczyny ze sklepu i bez karteczki wiedziały, czego mi potrzeba. W pokoju, przy oknie, mam ołtarz świętego Łazarza. Babalu Aye, jak nazywają go Afrykanie. To figura starca wspartego na kulach, któremu towarzyszą dwa psy. Babalu Aye jest opiekunem chorych i starców, zwłaszcza tych, co cierpią na bóle od wilgoci. Za opiekę dostaje miód, perfumy i zupę z fasoli. Ołtarz osobiście urządził mój mąż, Romelio. Wiedział, kogo powinien szanować, bo miewał bóle w kolanach, ale na moje nieszczęście najbardziej lubił szalonego Ciango, czyli świętą Barbarę. Ciango! Wykrzykiwał na schodach, gdy wracał cuchnący rumem. Czuł się wtedy wojownikiem, bratem damskich tyłków i smakoszem cygar. Ale to wszystko działo się znacznie później. Niestety po tym, kiedy zdążyłam się już w nim zakochać. Był mechanikiem w bazie samochodowej na naszej ulicy. Kiedy przechodziłam obok, uśmiechał się do mnie i puszczał oko. Zwyczajnie jak do młodej dziewczyny. Był zdumiony, gdy pewnego dnia podeszłam i pocałowałam go w policzek. Wstał od stolika, przy którym grał z innymi w domino, i patrzył na mnie jak na szurniętą. Jednak po kilku dniach jego spojrzenie zrobiło się uważne. Miał plan, do którego byłam mu potrzebna. Bo Romelio chciał rozjaśnić skórę swoich jeszcze nienarodzonych dzieci. Zdziwił się, kiedy mu wyznałam, że kocham go, bo jest czarny. Ustawił mnie przy oknie. Popatrz, powiedział z naciskiem. Przypatrz mi się dobrze.
Nie rozumiałam, a on pocił się z emocji. Romelio, co mam zobaczyć? A on: nie jestem czarny, Altagracia. Nie jestem prieto, niewolnikiem. Zostałem w przeszłości rozjaśniony. Jestem mulatem. A potem wyznał mi, że tylko raz czarnej kobiecie zrobił dziecko. Teraz tego żałuję, bo wykonał salto atrás. Tak powiedział. Salto w tył. A potem się uspokoił i szeroko usiadł w fotelu. Moi potomkowie będą biali. Tylko włosy będą im się skręcały wspomnieniem o przodkach. Ale wystarczy jedno, dwa pokolenia. Pstryk i już nie będzie powodu do wspomnień. Gadał i gadał, a do mnie docierało, że mój mąż się niecierpliwi. Wciąż byłam pusta i krwawiłam regularnie. A Romelio czekał, kiedy wreszcie się pożygam, dostanę zawrotów głowy i ochoty na kwaśne owoce. W pracy miał dużo czasu, żeby o tym rozmyślać. Brakowało części do silników, więc godzinami grali w domino. Potrafił w ciągu dnia kilka razy wpaść do domu na seks. Pomieszała mu się niecierpliwość z czułością. Kiedy wreszcie dostałam mdłości, ucieszył się jak cholera. Pożyczył z bazy samochód i pojechaliśmy do szpitala. Długo mnie badali, a potem położyli na sali pod oknem, gdzie myślałam, że rozszarpią mnie komary. Romelio przyszedł następnego dnia z kwaśną miną. Powiedział, że lekarze znaleźli coś dziwnego w moim brzuchu i będą musieli poważnie się tym zająć. Kiedy pytałam, czy chodzi o dziecko, zaczął się śpieszyć. Obiecał przyjść, jak będzie miał więcej luzu w bazie, bo lada chwila spodziewają się brakujących części i przestój się skończy. Oczywiście łgał. A ja leżałam posłusznie i byłam przekonana, że wszyscy chcą dla mnie dobrze. Mówił coś jeszcze, ale go nie słuchałam. Na koniec zostawił mi dwie guajaby i zwinął dupsko. Musiał być zawiedziony. Nici z planów Romelio. Lekarz wytłumaczył mi, że mam na jajniku wielką narośl i będą mnie ciąć.
Więc cięli. Usypiałam w narkozie. Gaz dusił mnie, a wielki krąg wirował nad głową i wypowiadał rytmicznie moje imię. Altagracia, Altagracia. Jak pieśń, zaklęcie albo litery, które mama kiedyś kreśliła mi na plecach. Kiedy mnie rozcięli i zaczęli wyciągać narośl, to przy okazji wysupłała się reszta. Wylazła, nawinęła na palce, jak srebrne nitki, a na koniec zerwała i całkiem zepsuła. Rzucili to wszystko precz, w kąt. Umyli ręce i kazali zaszywać. Pozostała mi długa, szarpana blizna. Nic nie zostawili. Wysupłali wszystko do końca. Szyli na okrętkę jak pończochę. Nie mieli dobrych nici, a rana źle się goiła. Podczas snu w narkozie widziałam, choć przecież nie powinnam, że ktoś pochylał się nade mną w czepku chirurga. Jadł kanapkę. Jadł i operował. A ja na niego patrzyłam. Trzy tygodnie później wróciłam do domu. Romelio miał już nową kobietę, wprawdzie nie białą, ale i tak jaśniejszą od niego. Musiał pogodzić się, że wybielanie potomków potrwa znacznie dłużej niż planował. Przynajmniej o jedno pokolenie. Oczywiście, jeśli któreś z jego dzieci nie wykona salta atras. A Romelio żenił się wielokrotnie. Oficjalnie wziął tylko dwa śluby i dwa rozwody, w tym jeden ślub i rozwód ze mną, za które zapłacił. Ale na co dzień wolał przeprowadzać swoje sprawy mniej oficjalnie. Zresztą w ten sposób robiło wiele par. Było taniej i bez formalności. Romelio wytłumaczył mi, że żoną mężczyzny jest kobieta, z którą mieszka i wcale nie musi być matką jego dzieci. Matka dzieci może siedzieć gdzie indziej, tam, gdzie nadstawiła tyłek. I kiedy mężczyzna zmienia żonę, to po prostu się przeprowadza. Wstawia buty do innego domu, przenosi dupsko na inne prześcieradło. Poza tym wszystko jest podobne. Ciepłe ramiona, usta, tyle że piersi inaczej układają się w rękach. Buch i już ma nową żonę.
Po latach pozwalam sobie wreszcie na myśl, że Romelio był wredną kurwą. Miał wielki apartament w centrum Hawany. Potrafił się ustawić i nikogo mu nie dokwaterowano. Pan na sześciu pokojach, z dwoma balkonami. I pomyśleć, że to nie kolektyw w kamienicy go rozparcelował, ani Komitet Obrony Rewolucji. Romelio zrobił to sam. Porzucał kolejne żony, dzielił mieszkanie, przebijał korytarze i przejścia, urządzał kuchnię i łazienki. Kiedy z nową kobietą przenosił się do kolejnego pokoju, zamurowywał za sobą stare drzwi. W ten sposób zasiedlił w apartamencie pewną ilość byłych żon, a sam wylądował na podwórku, przy śmietniku, gdzie musiał nocować cztery dni. Mówią, że potem wyjechał na wieś. I dobrze, na wsi może klecić budę do budy, kolejną i kolejną, bez końca. Do dziś, jak sądzę, ma tam już całą wioskę byłych żon. Taki właśnie był Romelio. A ja naiwnie pomyliłam go z moim czarnym panem. To małżeństwo rozpadło się szybciej niż jego ślubne buty. Za późno się zorientowałam, że jego palce nie są na tyle delikatne, żeby nawijać srebrne nitki. To był tylko zwykły łobuz. Nie pytaj mnie więcej o niego, bo robię się smutna. Bolą mnie łokcie, nogi mrowią w kolanach. Myślę, że ze mną już koniec. Ale jak w takim stanie mam dalej szukać czarnego pana? Ledwo wychodzę na balkon. Czy stamtąd go wypatrzę? Czy przyjdzie pod sklep na dole akurat w porze moich zakupów? Ja na dół już nie schodzę, za dużo schodów. Czasem wyobrażam sobie, że wychylam się z balkonu, a on stoi na dole i przytrzymuje mój koszyk, który opuszczam miłym ekspedientkom. Szarpie nim, tak dla żartu. Patrzy do góry i uśmiecha się spod kapelusza. Szczerzy się, ale twarzy wciąż dobrze nie widzę. Często mam takie przeczucie, że jest tam na dole, że czeka na odpowiedni moment, żeby wejść do mnie.
Czy ktoś wreszcie przyczepi porządnie tę jarzeniówkę? W końcu wiatr ją rozbije. Prosiłam o to Leona zza ściany, ale to artysta. Krawata porządnie nie zawiąże. Każdego ranka prosi o to Eneidę. Słyszę, jak rozmawiają, jak się z nią droczy. Mizdrzy, stary dziwkarz. A jaki nieużyty. Proszę o jakiś drobiazg. A on pyta, czy widziałam go w czasach świetności. Więc pytam, czyjej świetności? A on się oburza, że nie oglądałam go na scenie. A jemu na to, że oglądam go od piętnastu minut i mi to już w zupełności wystarcza. Wtedy się uspokaja, potulnieje i serwuje mi wciąż ten sam komplement. Altagracia, chylę czoła przed twoją urodą. Jest równie przebrzmiała jak moja sława. Nie obrażam się na starego durnia. Tu w Hawanie potrafimy doceniać piękno dawno przebrzmiałe.